Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj po prostu zrobimy sobie drugą część różne projekty z samochodem w Granby. W Granby. Także wczoraj robiliśmy, e, w poprzednim odcinku z Granby robiliśmy e, nitro e, i terenówkę, a w dzisiejszym odcinku może zro-, zrobimy auto samolot, czyli auto samolot, może to zadziała, nie wiem. Y, oraz zrobimy sobie y, no po prostu to zrobimy sobie jeszcze kolejny projekt. To będzie taka trochę niespodzianka. Co zrobimy? Także tak, odkładamy dach, dach bye. Siedzenia muszą być dla dobrego włożenia masy. Dokładnie. Gyro sobie tutaj damy. E, ale tył jest zbyt lekki. To mi się nie podoba, chyba dlatego, że tu te wtedy teraz coś damy. Ale to jest takie ciężkie. Mm. Co może być ciężkie takie? Hmm. Może deska. Po prostu deska. Po co jakoś kombinować bezsensownie? Dobra, no to deska tu. Myślę, że będzie dobrze. Potrzebujemy teraz koniecznie skrzy-, skrzydeł. Gdzie one są? Tu. Jedno. Drugie. Jeszcze może... Da się może jakoś kierować tym? Co to jest? Uuu, śmigło. No to mam pomysł.
Gdzie jest długi patyk? Tutaj. Proszę mi go dać. Dziękuję. I postawić go tutaj. Tylko że zanim to zrobimy, no to musimy wyjechać z garażu. Odpalamy, jedziemy tu. Tak ogólnie to jeszcze silnik musimy wymienić. Łup, proszę bardzo. Teraz musimy wziąć to. Gdzie jest ten patyk? Okej. Teraz potrzebujemy... Gdzie to jest? Eee, no. Switcha. Switch. Proszę bardzo. Gotowe. No to musimy go tutaj niestety dać. Ciągle złe przyciski klikam. A teraz śmigło. Zobaczymy, czy to zadziała. No bo szczerze mówiąc, no to nie wiem. Chyba nie zadziała. No, no to lipa z tym śmigłem. No ale silnik też musimy wymienić. No to dobra, tutaj silnik. Łup, dziękuję. Niech teraz się podniesie. Nie podniósł się. Dlaczego? Ja się pytam, dlaczego. Znacie może jakiś sposób, żeby auto się podniosło? No bo ja nie. Ale to też nie o to, to dzisiaj chodzi. Będziemy wyskakiwać z tej rampy. Tylko będziemy musieli w nią trafić. Teraz pip, pip, pip. Ok, teraz hamulec. I rozpędzamy się. Jo!
Nie wyszło mi to tak, jak to miało wyjść. Spróbujemy teraz zrobić łódkę, która wiem, że nie będzie działać, no bo tu nawet wody nie ma. No ale to, to ma być po prostu projekt, tak? Reset charakter, dziękuję. Tam jest to auto i rampa. Ale jak możemy zrobić tę łódkę? Albo wiem, mam pomysł. Dzisiaj nie zrobimy łódki, a zrobimy coś śmiesznego. Dach, wywałka. Jak poleciał? Ui! Raz, dwa, trzy, cztery. Ok, mamy pistony. Tylko jak to tam dać? Pod to auto. Kolejny piston. Potrzeba. Czerwony. Gdzie on jest? Tutaj. No tu. Dobra, to chyba to się jednak nie uda. W ogóle, ale to... Aha! Sprawa się wyjaśniła. To w ogóle nie... To w ogóle nie reaguje na auto. No to zrobi, my, tak jak mówiłem, łódkę. Ale jak zrobić tą łódkę? No sam nie wiem. Eee... Co to jest?
Z tego chyba nie. Wiecie może jak zrobić łódkę? No bo ja kompletnie nie wiem. No masakra. Co to jest? Ło! To jest ten. Musimy go, słuchajcie, zabić. Także dzisiaj będzie też trochę zabijania. Albo nie, mam pomysł. To nie będą projekty. Dzisiaj został zrobiony tylko jeden projekt. Ale zrobimy dzisiaj e, wojnę z tymi ludkami, które mnie przed chwilą zabił. Chodź tu. Ale to musimy się odpowiednio przygotować. No to tak, ząbki. Gdzie są ząbki? Tak, te dźwięki są dziwne. Okej, no to teraz musimy z wysoka ich dużo zrespić. Tego to nie przemyślałem. Bardzo tego nie przemyślałem. Oni się sami wybijają. Ząbki. Dobra. R P G i rakieta. To będzie mocne. A, i jeszcze jedna rakieta. Tylko na zapas.
A masz! Za co? O, o. Serio, R P G jest taki słaby. Masakra. Ginąć. Przecież ja nawet, nawet jednego nie zabiłem. No to jeszcze raz respimy te, te ząbki. Gdzie one są?
Fresh meat. Fresh meat. Fresh meat.
I jeszcze break like. Żebyśmy już wiedzieli, gdzie są ząbki.
Fresh meat. Fresh meat. Fresh meat. Fresh meat.
Jeszcze więcej ząbków. Jeszcze więcej. Bardzo dużo ich musimy mieć. No to będą tutaj. Ale teraz nie możemy im dać za wygraną. Teraz już po, już po prostu oni nie będą żyć. Dwa machine guny. No to już jest po prostu zbyt wiele. Co, wszystkie się, się same zabiły? Ginąć! Dzieło! No co, wszystkie zabite? A można go wziąć? Nie można. Hm, okej. Można go na miecz? Miecz. Wziąć, weź go.
Dobra, no to chyba zakończymy już, już teraz dzisiejszy odcinek. Dziękuję Wam za oglądanie i do następnych odcinków. Cześć!